Pogrzeb Jerzego Derfla. Dawno niewidziane gwiazdy żegnają artystę. Jerzego Derfla, legendarnego kompozytora i pianistę, w piątek czternastego listopada bieżącego roku żegnała pogrążona w żałobie rodzina i przyjaciele. Pogrzeb artysty rozpoczął się o godzinie jedenastej w Kościele Środowisk Twórczych pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła i brata Alberta przy Placu Teatralnym w Warszawie. Zjawiło się mnóstwo dawno niewidzianych gwiazd, między innymi Emilia Krakowska, Marian Opania, czy Tadeusz Chudecki. Jerzy Derfel zmarł trzeciego listopada bieżącego roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Był wybitnym pianistą, kompozytorem i dyrygentem. Stworzył między innymi ścieżkę muzyczną do kultowej komedii Miś Stanisława Barei. Skomponował także muzykę do Bez znieczulenia Andrzeja Wajdy i Drogi Sylwestra Chęcińskiego. Jerzy Derfel był bliskim przyjacielem Wojciecha Młynarskiego, z którym współpracował. Na swoim koncie Jerzy Derfel miał ponad dwieście skomponowanych utworów, które wykonywali między innymi Ewa Bem, Artur Barciś, Alicja Majewska czy Irena Santor. Rodzina przekładała pogrzeb Jerzego Derfla. Pogrzeb Jerzego Derfla początkowo wyznaczony został na siódmego listopada bieżącego roku. Artysta miał spocząć w grobie rodzinnym na cmentarzu Stare Powązki. Jednak rodzina i przyjaciele wstrzymali uroczystości pogrzebowe, ponieważ uznali, że zasługuje on na pochówek w Alei Zasłużonych. Jako rodzina i przyjaciele Jerzego Derfla doszliśmy do wniosku, że dobrze byłoby, żeby Jurek jednak spoczął w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych, chociaż był najskromniejszym człowiekiem, jakiego znałem. Ale Jerzy po prostu na to zasługuje i stąd ta decyzja, wyjaśnił w rozmowie z Faktem Kamil Malanicz, przyjaciel kompozytora. Przy boku Jerzego docelowo spocznie jego ukochana żona Jadwiga, dodał. Pogrzeb Jerzego Derfla. Ostatecznie pogrzeb Jerzego Derfla zaplanowano na czternastego listopada bieżącego roku o godzinie jedenastej w Kościele Środowisk Twórczych pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła i brata Alberta przy Placu Teatralnym w Warszawie zaczęli się zbierać żałobnicy. Na pogrzebie zjawiło się mnóstwo dawno niewidzianych gwiazd, między innymi Emilia Krakowska, Marian Opania, czy Tadeusz Chudecki. Po mszy żałobnej wyruszy kondukt żałobny z głównej bramy cmentarza komunalnego wojskowego przy ulicy Powązkowskiej czterdzieści trzy czterdzieści pięć.